Bóg, który zaopatrza. Temat dzisiejszy. Często potrzebujemy czegoś w życiu i od jakiegoś czasu nie dostajemy tego. I zastanawiamy się, na czym to polega? Czy Bóg chce, abym się całe życie męczył? Oczywiście Bóg mówi w Biblii, nie, nie chcę, abyś się męczył. Pewne rzeczy się przydarzają, abyś się czegoś nauczył. Bóg powiedział, ja jestem Bogiem, który zaopatrza. Musisz pamiętać, Bóg jest tym, który cię zaopatrza w cokolwiek potrzebujesz. Jeżeli potrzebujesz zdrowia, Bóg cię w nie zaopatrza. Zaufaj Jemu. Jeżeli potrzebujesz więcej duchowej wiedzy, czy nawet normalnej wiedzy, pamiętaj, Bóg cię może w nią zaopatrzyć. Jeżeli potrzebujesz więcej finansów, Bóg cię może zaopatrzyć w to. Bóg jest Bogiem, który potrafi poruszyć serca ludzi naokoło ciebie. I oczywiście w Biblii jest sporo tego typu historii. Nie będziemy w stanie przejść przez nawet 1/10 tego typu historii dzisiaj. Możemy zacząć od pewnego bardzo znanego fragmentu Ewangelia Świętego Łukasza 12, wers 22. I rzekł do uczniów swoich, dlatego powiedziałem wam, nie troszczcie się ani o życie swoje, co będziecie jedli, ani o ciało swoje, czym się przyodziewać będziecie. Życie bowiem jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie. Spójrzcie na kruki, że nie sieją ani żną, nie mają spichlerza, ani składnicy, a jednak Bóg żywi je. O ileż więcej wy jesteście warci niż ptaki. Któż z was może troskliwą zapobiegliwością, dodać do swojego wzrostu jeden łokieć? Jeśli więc najmniejszej rzeczy nie potraficie, czemu o pozostałe się troszczycie? Spójrzcie na lilie, ani nie przędą, ani nie tkają, a powiadam wam, nawet Salomon w całym bogactwie nie był tak przyodziany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostaje wrzucona do pieca, Bóg tak przyodziewa, o ileż bardziej was, o małowierni. Więc i wy nie pytajcie o to, co będziecie jeść i co będziecie pić, i nie martwcie się przedwcześnie, tego wszystkiego bowiem ludy tego świata szukają. Wie zaś Ojciec wasz, że tego potrzebujecie. Lecz szukajcie Królestwa Jego, a tamto będzie wam dodane. W wersie 30 pisze, Bóg wie, że tego potrzebujemy. Bóg wie, że potrzebujesz lepszego zdrowia. Bóg wie, że potrzebujesz więcej mądrości. Bóg wie, że potrzebujesz więcej finansów. On jest tym, który cię zaopatrza w rzeczy. Jest kwestia, czy mu wierzysz. Uwierz mu, że tak jest. Czy się o to modlisz? Bardzo ważne. Czy żyjesz według Jego słowa? I oczywiście to się kończy bardzo jednym z według mnie, no, z fragmentem, o którym O ostatnią mówię bardzo często, wers 31. Lecz szukajcie królestwa Jego, a tamto będzie wam dodane. Bóg mówi, ja jestem tym, który zaopatrza ciebie. Nie martw się. To, co masz robić, nie piszę, że musisz pracować może na dwie zmiany, że musisz może pójść, prawda, i się, prawda, jeszcze douczyć czegoś. Czasami oczywiście warto, ale to nie jest odpowiedź, jaką Bóg daje. Bóg mówi, zaopiekuj się moim królestwem. Dbaj o ludzi naokoło siebie w kościele, buduj mój kościół, buduj swoje życie wokoło mnie. Wtedy wszystko będzie okej, wtedy nie będziesz musiał się o nic takiego martwić. Także bardzo ważny fragment, jak powiedziałem, bardzo ważny, bardzo często używam tego fragmentu. Czego Bóg od Ciebie wymaga? Oczywiście czasami warto ruszyć się i coś zrobić w danym kierunku. To jest absolutnie podstawa. W Starym Testamencie mamy sporo historii, kiedy ludzie musieli naturalnie, kiedy Bóg dał im błogosławieństwo, powiedział, ja jestem tym Bogiem, który zaopatrza, ale oni musieli także coś w tym kierunku zrobić. I oczywiście my też dobrze wiemy, że musimy zrobić, ale to nie o tym dzisiaj mówimy. Dzisiaj mówimy o czystej wierze. O tym, abyśmy wierzyli, że Bóg jest tym, który nas zaopatrza. Fajna historia bardzo, jeżeli chodzi o Dawida, oczywiście znamy historię Dawida i Goliata. I tak w skrócie numer był taki, że po prostu wszyscy Izraelici bali się walczyć z Goliatem. Goliat wyszedł, przeklinał Boga, Izraelici bali się. W Izraelu nie było wystarczająco wiary i odwagi. Prawda? Był pewien człowiek, który się nazywał Dawid, i on miał wystarczająco wiary i odwagi i <clears throat> w momencie, kiedy Dawid się zgłosił, no Dawid był dosyć ładnym młodzieńcem, niewysokim, także nie wyglądał specjalnie, był młodzieńcem przede wszystkim, nie wyglądał jak typowy wojownik. Także w wersie, pójdźmy do pierwsza księga Samuela 17, wers 38. Przyodział tędy Saul, Saul był wtedy królem, najwyraźniej Saul też się bał stanąć przed Goliatem. Przyodział wtedy Saul Dawida w swój rynsztunek, włożył mu na głowę hełm spiżowy i ubrał go w pancerz łuskowy. Wers 39. Przypasał też Dawidowi swój miecz na jego odzienie i on próbował chodzić, chociaż nie był do tego przywykły. I rzekł Dawid do Saula, nie mogę w tym chodzić, gdyż nie jestem przywykły. I Dawid zdjął je z siebie, wziął natomiast do ręki swój kij i wybrał sobie 5 gładkich kamieni z potoku i włożył je do torby pastuszej, którą miał przy sobie, a służyła mu ona jako sajdak na kamienie. I tak z procą w ręku podchodził do Filistyńczyka, czyli owego Goliata. Fajna, jaki jest morał tej historii? Jest wiele morałów. I morał, o którym dzisiaj chcę mówić. Bóg nie oczekiwał od Dawida, że Dawid wyjdzie w tej zbroi. Dawid wiedział, że to nie jest jego styl w ogóle. Włożył zbroję, prawda, ona była, musimy pamiętać, że Saul był dosyć wysokim mężczyzną, Dawid nie, także to musiało dosyć śmiesznie wyglądać. Dawid powiedział, to nie jest w ogóle mój styl. Ja mam swój styl. Zupełnie inny. Jestem lekki, prawda, mały, wziął, prawda, swoją procę, kamienie i, prawda, oczywiście wiemy dobrze, że Bóg, prawda, który zaopatrza, możemy się powiedzieć, zaopatrzył Dawida w to wspaniałe zwycięstwo. Bóg był tym, który dał siłę tym kamieniom, prawda, i celność. I Goliat oczywiście padł za jednym rzutem, także był, prawda, koniec wielkiego wojownika, bo to Dawid rozumiał coś, czego nikt z nich nie rozumiał, że to Bóg jest tym, który daje zwycięstwo. Bóg jest tym, który zaopatrza nas w naszych życiach. To nie jest twój szef, to nie są ludzie na zewnątrz, to nie jest twój doktor. Tym jest Bóg. Oczywiście Bóg może oczywiście zaopatrzyć się w dobrego doktora, w dobrego szefa i tak dalej, ale musimy pamiętać, Bóg jest głównie tą osobą, która zaopatrza nas we wszystko. Na czym się musimy skupić? Na wiarze, prawda? Musimy wierzyć, musimy zrozumieć, tak jak Dawid rozumiał, jako jedyna osoba z całego Izraela, nawet sam król tego prawda, nie rozumiał. Dawid zrozumiał to. Powiedział, jeżeli mam zwalczyć Goliata, zrobię to po swojemu. Bóg nie oczekuje od ciebie, abyś ty zrobił coś, abyś, prawda, stawał na głowie, abyś robił coś, co w ogóle nie jest w twoim stylu czasami. Czasami, no okej, są małe sytuacje, kiedy rzeczywiście trzeba, ale ogólnie to nie jest coś, czego Bóg od nas oczekuje. Bóg mówi, ja cię stworzyłem, ja wiem, jaki ty jesteś. Używaj swoich cech do głoszenia słowa, prawda? Używaj tego, ponieważ ja ciebie właśnie używam, ciebie wybrałem i wiem dokładnie, jaki jesteś. Podobnie było z Dawidem. Widzimy, że Dawid wcale nie musiał się aż tak straszliwie wysilić. Tu chodziło głównie o odwagę i o wiarę. Przede wszystkim o wiarę. Okej, na zakończenie fajny fragment. Gdy pójdźmy otwórzmy do Biblię na listach do Hebrajczyków. List do Hebrajczyków, rozdział 11, wers 6. Bez wiary zaś nie można podobać się Bogu. Kto bowiem przystępuje do Boga, musi uwierzyć, że On istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Bóg nagradza tych, którzy Go szukają i tych, którzy wierzą. Także jakikolwiek problem masz, czegokolwiek potrzebujesz w swoim życiu, pamiętaj, problem jest natury duchowej, nie naturalnej. Bóg powiedział, jak czytaliśmy na samym początku, skup się na moim królestwie, a wszystko będzie tobie dodane. Tutaj Bóg ci także mówi, pamiętaj, wierz, że ja nagradzam tych, którzy mnie szukają. Wierz, że ja nagradzam tych, którzy wierzą. I z historii z Dawidem możemy wywnioskować i Bóg też powie ci, ja wcale od ciebie nie wymagam czegoś, czego ty nie możesz zrobić.
Ja wymagam, żebyś ty zrobił to, co potrafisz, najlepiej, jak potrafisz. Wtedy będzie ok. Wtedy Bóg powiedział, ja wtedy zaopatrzę cię cokolwiek, w cokolwiek potrzebujesz, tak? Cokolwiek potrzebujesz, wtedy dostaniesz do mnie, cokolwiek będzie dla ciebie oczywiście dobre. Także tyle mniej więcej na dzisiaj mi się wydaje, jeżeli chodzi o to naturalnie temat bardzo długi. Tak po prostu w skrócie mniej więcej. Pamiętaj, problem jest duchowy, nienaturalny. Bóg jest tym, który absolutnie może cię zaopatrzyć w cokolwiek potrzebujesz. Miej wiarę. Amen. Dziękuję.